Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj kolejny temat związany z finansami osobistymi. Jest to krótki filmik, w którym spróbuję Was przekonać w kilku zdaniach, dlaczego warto mieć oszczędzone 10 tysięcy złotych. Ktoś powie, już mówiłem we wcześniejszym odcinku, w pierwszej części, że te 10 tysięcy złotych naprawdę ma ogromny, ale to naprawdę ogromny wpływ na styl i jakość naszego życia, na, słuchajcie, takie nasze finansowe bezpieczeństwo. Dzięki tym zaoszczędzonym niewielkim środkom pieniędzy, ale jednak 10 tysięcy złotych, zauważcie, możemy dzięki tym pieniądzom kilka miesięcy przeżyć bez pracy. Czyli zobaczcie, teraz w czasie spowolnienia gospodarczego jest to ogromny argument, jest to ogromny plus posiadać chociaż tak niewielkie oszczędności. Mam nadzieję, że Was o tym przekonałem. Bardzo mi na tym zależy, żeby każda polska przeciętna rodzina posiadała przynajmniej kilka pensji zaoszczędzone, ponieważ ja jeszcze kilka lat temu nie miałem dokładnie żadnych oszczędności. Słuchajcie, no większość Polaków jak żyje? <laughs> No żyje, słuchajcie, od pensji do pensji. Ja wiem dokładnie o tym, jak to dokładnie wyglądało na moim przykładzie i wiem, że kilka oszczędzonych pensji daje ogromną, słuchajcie, satysfakcję i bezpieczeństwo dla całej rodziny. Słuchajcie, dzięki temu my się w ogóle nie przejmujemy, czy gdzieś tam zostaniemy zwolnieni, czy będziemy potrzebować te pieniążki na różnego rodzaju szkolenia, przekwalifikowania się ze względu na to, że zostaniemy zwolnieni z pracy. Jest to, słuchajcie, bardzo sytuacja komfortowa. Zapraszam do oglądania poprzedniego odcinka, w którym naprawdę tych argumentów tam przytoczyłem bardzo dużo, <clears throat> ale o kilku argumentach zapomniałem, dlatego chcę tutaj tym filmikiem uzupełnić. Słuchajcie, co się dzieje, jeżeli posiadacie choćby nawet 10 tysięcy złotych? Jest taki komfort psychiczny. Poza tym większość z nas, zauważcie, jak postępuje, jak się zachowuje, jaka jest ta nasza mentalność finansowa. Taka, że słuchajcie, my pracujemy, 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 czekamy na wypłatę i my wręcz, słuchajcie, nie możemy doczekać się do tego dnia, do tego pierwszego, czy też dziesiątego, różnie zakłady pracy płacą nam w różnych terminach. My nie możemy się doczekać do tego dnia, kiedy będzie ten pierwszy, kiedy będzie ten pierwszy, bo pierwszego mam wypłatę, tak? I wtedy w ten dzień wypłaty, słuchajcie, szalejemy, tak? <laughs> No, jest wiele osób, które właśnie w ten sposób postępują i po prostu czekają na ten dzień wypłaty, słuchajcie, no jakby to był jakiś super dzień. Zauważcie, jeżeli macie zaoszczędzone te 10 tysięcy złotych, wy w ogóle nie czekacie na żadną wypłatę. Po co?
Ponieważ wy tak naprawdę, jeżeli potrzebujecie tych pieniędzy, jakiejś większej gotówki, to wy ją macie na koncie. <laughs> Zobaczcie, jaka to jest zmiana całkowicie mentalności. Czyli tutaj troszkę jest dyskomfort, bo powiem szczerze, no jest dzień wypłaty, ale to jest dzień jak co dzień. On się niczym nie różni od pozostałych dni, gdzie <laughs> pamiętam wcześniej, kilka lat temu, no człowiek się cieszył na tą wypłatę. No teraz troszeczkę się w ogóle nie cieszy. Dlaczego? No ponieważ te pieniądze i tak mamy, więc tutaj jeżeli nam się coś na mieście spodoba, gdzieś znajdziemy jakąś super okazję, bo na przykład nagle sąsiad kupił nowe auto, tak? Te stare chce się już go pozbyć, bo tam ubezpieczenie i tak dalej. Mówi, dobra, słuchaj sąsiad, daj mi 4,5 tysiąca i zabieraj ten samochód. No widzisz, jak jeździ elegancko tego i słuchajcie, to są takie okazje i zobaczcie, jeżeli mamy zaoszczędzone kilka właśnie pensji, to my z takiej okazji możemy skorzystać, bo jeżeli my nie skorzystamy, to on komuś innemu sprzeda, tak, ten samochód, a jeżeli jest wart tej ceny, to wydaje mi się w mojej opinii, że warto z takich okazji skorzystać. A zauważcie, jeżeli na przykład wartość danego dobra, na przykład już samochód, tak, jest ten samochód wart 8 tysięcy czy 7, a ktoś nam go chce sprzedać za ceny, no 1/3 ceny jest mniejsza, tak, czyli jest warty 7 tysięcy, a ktoś nam chce sprzedać go za 5 czy za 4,5 tysiąca złotych. Jeżeli zauważcie, my nie mamy tych pieniędzy zaoszczędzonych, to my nie skorzystamy z tej oferty. <laughs> Dlaczego? No ponieważ nie mamy żadnych środków finansowych. My, słuchaj sąsiad, to poczekaj, poczekaj jeszcze 2-3 miesiące, ja oszczędzę i ci dam. No wiadomo, że nikt na to nie pójdzie. Czyli zauważcie, że dzięki tym zaoszczędzonym pieniądzom my możemy skorzystać z pewnych okazji, które bardzo często trafiają się nam w życiu, częściej niż nawet myślimy. Także to argument tutaj przemawiający za tym, że warto mieć nawet tak niewielką sumę, wydaje mi się, jest duży. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Słuchajcie, no już 5 minut minęło. <clears throat> Jeszcze coś może mi się przypomni. Powiem na swoim przykładzie. Moim zdaniem największym takim argumentem jest to, że po prostu jest taki komfort psychiczny. Komfort psychiczny, czyli zobaczcie, co by było, jakbyśmy mieli zaoszczędzone nie 5 czy 10 tysięcy złotych, ale 50 tysięcy złotych, czy 100 tysięcy złotych. Wierzcie mi, bardzo mocno to wpływa na nasz taki spokój życia i to mi się wydaje taki największy argument. My jesteśmy przygotowani na różne sytuacje, na różne nietypowe sytuacje, które mogą zdarzyć się w naszym życiu. Już mówiłem w poprzednich odcinkach, jakie to są sytuacje, takie dość trudniejsze, na przykład jakaś choroba, będziemy potrzebować na taką jakąś podstawową rehabilitację, żeby komuś po prostu pomóc, tak, w chorobie i tak dalej, i tak dalej. Są różne nieprzewidywalne sytuacje, czasami dość nieprzyjemne, ale jednak jeżeli my mamy jakiekolwiek oszczędności, to można zredukować troszeczkę ten stres i zobaczcie, my jesteśmy gotowi na tą ewentualność, że coś nas w życiu zaskoczy, tak? Czyli potrzebujemy 3 czy 4 tysiące na jakąś rehabilitację, mamy te pieniądze, słuchajcie, czyli to już troszeczkę nam niweluje ten stres. My jesteśmy, słuchajcie, gotowi na różne nietypowe właśnie niespodzianki. Popsuje nam się lodówka, my nie musimy brać pożyczki, my po prostu idziemy i kupujemy za gotówkę za 1000 czy 2000 tą lodówkę. Rozbijemy gdzieś lekko auto, stłuczka, my po prostu sięgamy po tą poduszkę i naprawiamy ten samochód, tak? No sytuacji jest naprawdę mnóstwo. I wydaje mi się, że przekonałem Was do tego, że warto mieć zaoszczędzone choćby na początku 5 czy 10 tysięcy złotych, ponieważ bardzo mocno wpływa to na jakość naszego życia. <laughs> Tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Na razie, cześć.